Recenzja hulajnogi O O T D S dziesięć. E, hulajnoga, hulajnoga ta jest na dziesięciocalowych kołach. Ma system, e, zawieszenia wahaczowego. Ma takie fajne podświetlenia boczne, ambientowe i z przodu też, poza, e, lampką główną. Jak tu się włącza lampkę główną? O tak. E, co można o niej powiedzieć dobrego na początek? Jest dosyć tania, bo kosztuje dwa tysiące sześćset bodajże sześćdziesiąt złotych. E, na pewno ten silnik daje sobie radę, przynajmniej do pewnego czasu, mm, bo zbiera się rewelacyjnie i faktycznie bez problemu udało mi się osiągnąć, e, deklarowane przez producenta pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. No, strach w oczach był co niemiara. E, hulajnoga bardzo przyjemnie wybiera nierówności i pomimo tego, że dowaliłem opony na, e, pięćdziesiąt P S I, to nie czuć twardości tych opon, e, bo wszystko idzie w amory i tak ma być, czyli guma twarda, a amortyzatory, e, wybierają to, co mają wybrać. Mm, jakieś, e, tak, jeszcze funkcje może. Gaz. Gaz działa, e, bardzo płynnie. No jestem w stanie faktycznie utrzymywać prędkość w, w pełnym zakresie. E, te gumy na uchwytach niestety się przesuwają, e, przez co jest dosyć niewygodnie. Mm, dzwonek no taki standardowy, przyzwoity. E, hamulce. Hamulce spełniają swoje zadanie, blokują oba koła. No i właśnie, nie ma A B S-a, więc blokują koła. Natomiast przy odpowiednim ustawieniu, e, naprężenia tutaj długości linek, naprawdę jesteśmy w stanie robić tak, żeby hamować, e, bardzo sprawnie i bardzo szybko. To jest bodajże, nie wiem, dwa i pół metra na dys-, na z prędkości dwadzieścia kilometrów, więc całkiem w porządku. E, mm, odblokowywanie hulajnogi. Odblokowywanie robi się tak, że trzeba przycisnąć hamulec i cztery razy kliknąć M-kę.
I wtedy dzieją się dwie rzeczy. Jedna dobra, druga niedobra. Na ustawieniu S otrzymujemy brak limitu prędkości. Na wszystkich innych ustawieniach ten limit jest taki, jak przy podstawowym ustawieniu bez, bez tego kraku. Natomiast co się dzieje złego? Przy przytrzymaniu gazu przez pięć sekund prędkość automatycznie ustawia się na no limit. Więc mimo tego, że nie zdążyliśmy się rozpędzić do pięćdziesięciu pięciu, tylko jedziemy trzydzieści, to dostaniemy pełnego kopa i będziemy zasuwali do pięćdziesiątki piątki. No, nie jest to bardzo dobre, ale zauważyłem, że da się ustawić tą prędkość na dowolnym poziomie. Po prostu nie wolno gazu trzymać do samego końca. Jeżeli ten gaz będzie ustawiony gdzieś w połowie, to jesteśmy w stanie sobie wybrać dowolną prędkość. No, pod warunkiem, że będziemy w stanie ją utrzymać przez pięć sekund, co na wertepach wcale nie jest takie oczywiste, no bo ta, ten paluszek nam tu chodzi. Port ładowania jest tutaj. Dosyć fajne miejsce. Platforma jest dosyć krótka, ale jest wygodna. Tutaj normalnie stawiamy sobie nogę. Druga mieści się, druga mieści się spokojnie. Więc mimo tego, że platforma jest krótsza niż w iScooterze, to yy, ta jest nawet wygodniejsza. Yy, hamulce. No, hamulce. Zobaczmy, jak one biorą, czy całą tarczą, czy nie. Hamulce. Mamy tarczkę już z pierwszym szlifem. No i muszę powiedzieć, że z tej strony wpadł jakiś kamyczek. Eee, cała tarcza jest wzięta, co prosto po wyjęciu z pudełka nie było. Eee, tak nie było. Z drugiej strony patrzę. Też ca- cała tarcza jest wzięta. Więc w sumie, w sumie jest w miarę nieźle. Z drugiej strony tarcza jest po tej stronie. No, nie widzę. Nie chcę jej wywalić.
Wygląda na to, że całą tarczę bierze. No i to by odpowiadało za yy, odpowiednią siłę hamowania. Czyli ok. Bateria. Raczej nie spodziewałbym się tutaj rekordów dystansu, dlatego że przejechałem jedenaście kilometrów i, i zostało mi osiemdziesiąt trzy procent, więc może bym był w stanie dobić do pięćdziesiątki. To by było i tak ok przy stylu jazdy, jaki miałem. Mm. Podjazdy pod górkę. Mam porównanie z iScooterem, gdzie moc była no, w sumie podobna. Tam była siedemset pięćdziesiąt watów, tutaj jest tysiąc do tysiąc czterysta. No i iScooter cały czas zwalniał, zwalniał do siedmiu kilometrów na godzinę na podjeździe czterostopniowym, czyli siedmioprocentowym, a tutaj cały czas przyspiesza i nawet do kilkunastu kilometrów na godzinę była w stanie przyspieszyć. Na dosyć, no to nie było to mocne wzniesienie, dosyć płaskie. Ale jednak jest różnica odczuwalna zdecydowanie, praktycznie dwukrotnie większa prędkość na wzniesieniu, więc wydaje się to dosyć sensowne. Kierownica, no <laughs> tu w ogóle nie ma miejsca na akcesoria. Po prawej stronie nie wciśniemy nic, bo tu są jeszcze kable. A po lewej stronie mamy cztery centymetry, może pięć, więc udało się wcisnąć uchwyt na telefon i miejsce się skończyło. Z torbą też będzie problem, bo no, tutaj nie ma miejsca za bardzo pod kierownicą, żeby złapać zarzepy yy, i zasłonimy sobie ten przedni odblask, a innego nie ma. Zaczep do składania. Yy, moim zdaniem spoko, ktoś tam narzekał. Natomiast on się rozkłada bezproblemowo, zapina się bezproblemowo, trzyma sztywno, więc nie ma co narzekać. No wygląd. Wygląd to tak jak każdy sobie jest w stanie ocenić. Mnie się dosyć podoba. E, a, jeszcze taka jedna wada. Jeździe, jedzie się bardzo wysoko. Wysoki środek ciężkości e, powoduje to, że koła trochę myszkują. I, i trzeba naprawdę stanąć stabilnie na platformie, żeby, no żeby się ustabilizować i żeby nie myszkowała hulajnoga pod nogami. A, jeszcze chciałem powiedzieć o jednej rzeczy. Pompowanie kół. Jeżeli będziecie mieli trochę lepszą pompkę niż ja mam, z, z węższym mocowaniem, to będziecie w stanie napompować tył bez żadnych adapterów. Przód Oczywiście, tak jak w większości, jest wygodny i tutaj łapie wszystko. No i tak, to może pokażę, jak ona jeździ. Właśnie się okazało, że za każdym razem jak uruchamiamy hulajnogę, to ten limit prędkości wraca do normy, czyli maksymalnie do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Natomiast moc nadal jest cały czas dostępna duża, więc nie musimy się o to bać, że tracimy tej mocy przyspieszenia, bo nie tracimy. A teraz jakieś ciasne zakręty może. Tylne kółko się blokuje, ale dzięki temu staje. Jeszcze taki pseudo-elemencik jazdy terenowej.
No, na takich dołach i przy takiej nierozsądnej prędkości e, gdzieś tam te sprężyny strzelają. Natomiast e, przy jeździe na normalnej nawierzchni typu kostka, asfalt, te wszystkie nierówności, które możemy napotykać, hulajnoga wybiera naprawdę dobrze. Wszystkie krawężniczki dwa trzy centymetry, to nie robi na niej żadnego wrażenia. Wszystkie głębsze dołki o, o płaskim spadku też bez problemu. Hopki, te leżące, leżący policjanci, czy jak się tam nazywają, spowalniacze, też sobie z tym radzi, także ogólnie rzecz biorąc jestem całkiem zadowolony. A! Udało mi się zagotować silnik. A mianowicie po dwunastu kilometrach takiej ostrzejszej jazdy, e, złożonej z przyspieszania, hamowania, przyspieszania, hamowania, jazdy z prędkością pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, e, pojawiło się coś takiego, że po prostu mm, po-, straciła moc i zaczęła, no nie chciała już przekraczać trzydziestu dwóch kilometrów na godzinę. To znaczy pewnie by przekroczyła tą prędkość z górki, natomiast moc już po prostu została ograniczona. Nie pojawił się żaden komunikat, więc w sumie, a powinien, bo, bo jest komunikat, który sprawdzałem, który się powinien pojawić. Zaraz zobaczymy, czy w jakichś logach uda mi się go, do niego dotrzeć. No, ale był taki efekt, ale wcale się nie dziwię. Przy normalnej jeździe dwadzieścia pięć trzydzieści na godzinę coś takiego nie wydaje się tutaj występować. No, a w dodatku dzisiaj jest strasznie ciepło, ponad dwadzieścia pięć stopni. Także dzięki. Pozdro. Jeszcze jedną rzecz dopowiem na koniec. Na hamulcach był dosyć spory luz do wybrania. Tak jak tutaj widzicie, z osiem milimetrów dociągnąłem linkę i z przodu klocki schodzą się równiusieńko. Różnica jest rzędu, nie wiem, zero przecinek jeden, zero przecinek dwa milimetra znikoma. A z tyłu tak nie było.
Z tyłu e, tarczka, to znaczy te tłoczki z tej strony delikatnie szorowały, natomiast mm, tutaj macie dwie śruby tutaj do regulacji położenia tłoczków i wystarczyło odrobinkę przesunąć, także jest pełna, pełna regulacja i klocki chodzą równolegle. Wiem, że skarżą się niektórzy na to, że w swoich hulajnogach klocek dotyka górą, dołem. Tutaj tego problemu nie ma. Natomiast te linki, no tutaj też musiałem z sześć, może siedem milimetrów linkę wyciągnąć, dlatego żeby po prostu nie wybierać tego niepotrzebnego luzu na, na manetce, na, na tym, na klamce. I jak ten luz wybrałem, to się okazało, że tarcza tarła o klocek, właściwie o jedną część jednego klocka. Ale po regulacji nie ma żadnych tarć, klocki schodzą się równiutko, są blisko, także całkiem nieźle spasowana jest. Wymaga drobnych poprawek, ale można to zrobić i zrobić to prosto, szybko i skutecznie. Nie ma tutaj, tak jak w niektórych regulacji, osobnych okładzin. Tutaj reguluje się to wspólnie w jarzmie. No, jeszcze mnie denerwuje ten farfocel, który wystaje ze sprężyny. W procesie produkcyjnym jakiś drucior tam się wcisnął i muszę rozgiąć trochę sprężynę, wziąć jakieś kombinerki i go wyrwać. No ale to takie mankamenty, które nie mają za bardzo wpływu na nic. Planuję też ją doszczelnić. W ogóle no, temat doszczelniania e, wydaje mi się troszkę mocno mm, przesadzony w niektórych przypadkach, natomiast tutaj ewidentnie tam jest dziura po prostu z kablami, tu, tu są dziury na dole e, i jeżeli tego nie zrobię, to ach kurde, już jest brudno. No właśnie. Zdążyłem przejechać dwanaście kilometrów i już mi się tam nabłociło. Więc co będzie, jeżeli przyjadę w ciągu trzech miesięcy dwa tysiące kilometrów? No, będzie jakaś masakra. O, tu są jeszcze takie kurcze naklejeczki. Prawie ich nie widać, wyglądają jak jakaś powłoka lakierowana zabezpieczająca. A wystarczy to usunąć i tracimy ten poblask. O, tu jeszcze jest.
Wszystko pozabezpieczane foliami. No, więc podsumowując podsumowanie, hulajnoga jest w stu procentach warta wydanych pieniędzy, jestem zadowolony. Zaczęła się przegrzewać, ale co z tego, to jedenaście kilometrów ciśnięcia jak głupi, a do dojazdów do pracy, do czego ją kupiłem, nawet nie mam takiego dystansu i nie będę pewnie tak grzał na co dzień. No, także polecam, polecam. Jak najbardziej świetnie zainwestowane pieniądze. No, może ciężko to nazwać inwestycją, tylko wydatkiem, ale wydatkiem potrzebnym.